Dlaczego Bóg dopuszcza zło i cierpienie? To pytanie zaprząta każdego człowieka, zwykłego, jak i filozofa, teologa. Jest to jeden z najczęstszych problemów poruszanych w dyskusjach o istnieniu Boga oraz powód i pretekst do odrzucenia go. Usystematyzujmy ten zarzut w strukturę, jaką ateiści używają do wykazania, że Bóg nie istnieje, a wiara jest sprzeczna z logiką i rozsądkiem. Więc Bóg z definicji jest nieskończenie dobry, mądry i wszechmogący. Skoro zło istnieje, to jeżeli Bóg jest dobry, to nie jest wszechmogący, aby usunąć zło. Jeżeli Bóg ma moc usunąć zło, a tego nie uczynił, to tego nie chce, więc nie jest dobry. Reasumując, skoro istnieje zło, to nie może istnieć wszechmogący i jednocześnie dobry Bóg, Bóg chrześcijan. Jak więc należy rozprawić się z powyższym rozumowaniem? Przedstawię kilka kontrargumentów, które obnażają iluzję i błędy przeciwników Boga. Podejścia te kumulują się w spójną całość, oferując racjonalne powody istnienia zła. Dalej omówię je szczegółowo. A więc, argument jest bezzasadny, gdyż zakłada istnienie dobra i zła, ale bez Boga nie może istnieć ani dobro, ani zło. Podejście drugie. Zło jest konieczne do wyrażenia wolnej woli, buntu i miłości. Są inne ważne powody, dla których Bóg dopuszcza zło, ważne dla nas i ważne dla Boga.
And spend it.
Bezzasadność argumentów wynika z tego, że ateiści skłaniają się ku naturalistycznej wizji rzeczywistości, według której istnieje tylko namacalna materia, energia i przestrzeń. Wszystkie zjawiska i procesy podlegają wytłumaczeniu praw przyrody, fizyki, chemii, biologii. Świat duchowy i Bóg nie istnieją, i dusza nie istnieje, a jedynie zbiór skomplikowanych wyładowań elektrycznych w mózgu, uformowanym w przypadkowym procesie ewolucji. W konsekwencji tego nie istnieje także dobro obiektywne ani zło. Koncepcja dobra i zła w tym światopoglądzie jest jedynie osobistym przekonaniem, urojeniem umysłu, a potem umową między ludźmi, zupełnie przypadkową, tak jak przypadkowy jest proces ewolucji. Bo cóż czyni tortury albo gwałt złym i potępienia godnym, skoro to efekt przypadkowego układu materii i energii, które prowadzą do nieprzyjemności jednych albo korzyści innych? Czy nasze urojenie i iluzja oraz wynikająca z nich umowa jest dobrą podstawą dowodu braku Boga?
Podstępne jest serce bardziej niż wszystko inne i zepsute, któż je poznać może? Przeklęty mąż, który na człowieku polega i z ciała czyni swoje oparcie, a od Pana odwraca się jego serce. Aby sformułować zarzut przeciwko Bogu, ateista musi pożyczyć koncepcję istnienia dobra i zła z teistycznego światopoglądu, powołać się na standard dobra, aby wykazać zło, odchylenie od pożądanego stanu rzeczy. Podejście drugie. Zło jest konieczne do wyrażenia wolnej woli, buntu i miłości. Bóg jest miłością i pragnie naszej miłości. Zazdrośnie On chce mieć tylko dla siebie ducha, któremu dał w nas mieszkanie. Bóg chce, abyśmy dobrowolnie pragnęli Jego obecności i Jego osoby, tak jak mężczyzna chce być ubóstwiany przez kobietę. Miłość więc wymaga dania wolnej woli do zbliżenia się, a to wymusza danie nam możliwości odejścia. Miłością wieczną umiłowałem Cię, dlatego tak długo okazywałem Ci łaskę, Panno Izraelska. Aby odrzucić Boga i odejść od Niego, musimy wybrać Jego negację. Będzie to oczywiście zły wybór, bo negacja Boga to negacja tego, czym On jest. Odrzucając miłość, musimy wybrać obojętność i nienawiść. Negując prawdę, zwracamy się ku kłamstwu. Bóg jest życiem. Odrzucając Boga w tym aspekcie, wchodzimy w śmierć. Rzekł Pan do Kaina: czemu się gniewasz i czemu zasępiło się twoje oblicze? Jeśli nie będziesz czynił dobrze, u drzwi czyha grzech. Kusi cię, lecz ty masz nad nim panować. Widzimy nie tylko, że zło jest naszym wyborem, ale my sami je urzeczywistniamy jako konieczne do odrzucenia Boga, który jest całym dobrem. Inaczej się nie da. Czyli nie jest możliwym świat, w którym wolny człowiek mógłby odrzucić dobro Boga bez wybierania zła. Podejście trzecie. W duchowej ekonomii zło umożliwia zaistnienie szczególnym, pozytywnym zjawiskom, które przynoszą pewne korzyści. Tutaj możemy dodać rodzaj zła oddziaływującego na człowieka ze świata naturalnego, przez na przykład choroby i kataklizmy. W wyniku grzechu człowiek odpadł z bezpiecznego miejsca przy Bogu i skazał się na podległość prawom natury wraz ze zwierzętami. Jakimi powodami kierował się Bóg, umożliwiając ludziom przechodzenie przez cierpienia, śmierć i zło błędnych decyzji? Cierpienie zmusza nas do zwracania się ku dobru, aby minimalizować straty i zło. Jednak myślę, że dla Boga istnieją pewne postawy i zachowania, których wartość przewyższa zło i nadaje głębszy sens cierpieniu. Nie mogłyby one zaistnieć bez zła.
Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. W perspektywie wieczności te cnoty są warte cierpienia. Na przykład bez głodu i braków nie mogłoby być hojności. Bez realnego niebezpieczeństwa nie może być ani odwagi, ani męstwa. Bez krzywdy nie mamy przebaczenia, bez pokusy nie można okazać wierności, bez choroby nie można okazać współczucia i troskliwego oddania. Dzięki tym przeciwnościom możemy odnieść trwające wiecznie zwycięstwa. Okazujemy w ten sposób miłość ludziom i Bogu. Ma to wielką wartość, o której przyszłe pokolenia nie zapomną i Bóg nie zapomni. Tak jak poprzednio, Bóg umożliwia nam wolność dokonywania szlachetnych wyborów zamiast postaw egoistycznej, chciwej i tchórzliwej. Uważajcie, aby nikt nie odpłacał złem za złe. Zawsze usiłujcie czynić dobrze sobie nawzajem i wobec wszystkich. Zawsze się radujcie, w każdym położeniu dziękujcie, ducha nie gaście. Bóg towarzyszy nam i pomaga w naszych zmaganiach, zaś człowiek zwycięża, kochając Boga i wierząc w Jego obietnice, pomimo otaczającego zła i cierpień. Albowiem sądzę, że utrapienia teraźniejszego czasu nic nie znaczą w porównaniu z chwałą, która ma się nam objawić. Argument czwarty. Zło i cierpienie umożliwiło Bogu stworzenie sceny, na której ten Bóg zaplanował przejść przez ogień ofiarny, okazując miłość i przebaczenie. Albowiem Bóg poddał wszystkich w niewolę nieposłuszeństwa, aby się nad wszystkimi zmiłować. Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Ta scena ma moc pojednać nas z Bogiem, gdyż postanowił On, że kto uwierzy w tę ofiarę i miłość, będzie usprawiedliwiony ze swoich grzechów i tak jak Jezus dostąpi zmartwychwstania. Ofiara Jezusa podbiła serca milionów i sprawia, że maksymalna liczba ludzi zostaje skruszona, zbawiona i przyciągnięta do Boga. Bóg, Zbawiciel nasz, chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i doszli do poznania prawdy. On przeszedł przez maksymalnie możliwe cierpienie, którego my doświadczamy w części. Realność cierpienia naszego i Jego pomaga nam uwierzyć w autentyczność Jego miłości. Dzięki temu wiemy, od czego nas uratował Bóg i wiemy troszeczkę, przez co On sam musiał przejść. On na tym krzyżu dał nam dowód, że to wszystko jest na serio. Większej miłości nie ma nad tę, gdy kto życie kładzie za przyjaciół swoich. Nie jest więc prawdą zarzut ateistów, że Bóg nie zwyciężył zła.
Bo i was ożywił, którzy umarliście w grzechach. Odpuściwszy wszystkie grzechy, wymazał obciążający nas list dłużny i usunął go, przybiwszy do krzyża. Rozbroił nadziemskie władze i zwierzchności, wystawił je na pokaz, odniósł nad nimi triumf. Wiemy, że nadchodzi czas odpoczynku i całkowitego okiełznania zła. Reasumując, argument istnienia zła nie może wykazać nieistnienia Boga, gdyż samego Boga wymaga. Co najwyżej podważa jego cechy i intencje. Te jednak możemy zrozumieć i wytłumaczyć, dając odpór zarzutom, widząc w perspektywie miłość z wyboru, szlachetne postawy i dzieło odkupienia, a także wspaniały finał, który zniweczy w ogniu ostatnie podrygi złej mocy, gdy powtórnie przyjdzie Pan i utwierdzi swoje wieczne królestwo.